Oh shit.
Dłużej kurwa są nocne marki, będą mieli komplet w pizdu.
Teraz możecie w ustawieniach sobie na pasku zróbci, zrobić, zróbcie sobie, żebyście mieli widoczne tylko dziesiątki.
Co zrobić?
Żebyście mieli na pasku, nie? Jak masz w garażu, żebyście mieli tylko pokazane dziesiątki, nie szóstki, nie ósemki, nie siódemki, że jak po prostu wygramy walkowerem, od razu możecie trafić na czołg, klikacie szybko bitwa.
A, dychę od razu.
Bo jak i gotów zrobię, bo ja będę miał dziesięć sekund, może być. Że będę miał dziesięć sekund między bitwą a następną, żeby nie było, że kogoś...
Dobrze, dobrze.
Trzy, sześć.
Ale, ale to i tak ci pokazuje, wybierz czołg, to ci daje same dziesiątki.
osiemnaście.
Ten tam liczy ten.
dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery dychy masz?
No.
O, po, puścili.
Ty. Jo!
Ja pierdolę.
Jedziemy.
Ojoj.
Ojoj.
Ale
ojoj, ojoj, oj, oj.
Ojoj.
Uuu.
Chyba se nie postrzelam.
Dobra, jadę na kapę.
Dobra, ludzie.
Kto pierwszy, ten lepszy.
No.
To jedziemy?
Wilki, wilki zabiją najpierw.
Ja, trzech, żeby... Trzech na bazie, nie?
Tak. Jedziemy, tak. Jeden może sobie wodą, wszyscy tędy, jeden, tędy.
jeden Jeden sobie może wodą. Jeden wodą, niech pojedzie centralnie.
Dobra, to ja jadę linią zero.
Ludek jedzie wodą.
Ludek wodą, a reszta dopłynie.
Dobra. Ej, przejedźcie po mnie tak, zrobię pomost taki.
ja pojadę
Ciekawe, czy by szło tak wjechać i po wracać czołgu.
Czy pierwszy
Komuś flaszki wypadły.
Komuś się butelki wysypały z czołgu.
Ludkowi, bo zjechał za gwałtownie z tej górki.
Zbieraj, zbieraj.
Kogo tak, kurde, napieprzyłem te butelki?
No, u mnie porządki, no cicho.
A, to, a pod komputerem to się z...
<laughs> Pod komputerem się nazbierało.
Chciałem kopnąć.
To ciebie jeszcze nie wczytało, nie, Tasman?
Wywaliło mnie.
To, to już nie wchodź.
Dezerter.
Ale to nic nie szkodzi, spokojnie.
Panowie, zaczekajcie, zaczekajcie, pobawmy się, schowajcie się.
Ty, defa grę.
Co wy już strzelacie, jak myśmy jeszcze nie dojechali?
No, zaczekajcie, wyjedźmy tak wszyscy, żeby im szczeny opadły.
No kur...
A, bo Ludek się boi, że damage'u.
No kurde, dobra, chrzanie się. Gówno zrobię.
I na cholerę im to było, przez nich staty mi spadają na twierdzach pierdolonych. Ej, nie strzelajcie do mnie.
A do kogo mam strzelać?
Ja ci spadną staty.
Do ciebie?
Napie- Napierdalają do mnie.
Ale dajcie, kurde!
Widzą mnie!
No kurwa.
Wyspotowali mnie, wyspotowali.
Kurwa, żarówkę miałem.
Zobaczcie, kto najwięcej damage'a zrobił.
Gówno zrobiłem, a nie damage'a.
Ja tysiąc sześćset zrobiłem.
Ja zero. Dobra, gotów, jedziemy.
Dobra. A to ich od razu
Ci sami będą?
Czytuję mnie.
Ci sami będą?
Tak.
Teraz my ich atakujemy, teraz trzy bitwy będą.
Gotów, panowie, gotów, gotów.
Gotów, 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 gotów.
Bo teraz będzie coraz krótszy czas oczekiwania.
gotów.
Ej, to nie jest głupi pomysł, żebym wziął coś szybszego.
Tasman.
Tasman, wait.
Wchodzę w grę.
Tasman.
Dobra, dobra, ze spokojem.
Dobra, najwyżej nas puści, tak, nie?
Tak, no nie, tak
Tak.
Nie, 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 nie.
musi gotów.
A teraz ich będzie piętnastu.
Teraz się telefony zaczęły.
Teraz budzą kumpli, kurwa, ale nas
Ty, coś się dzieje, kurwa, wstawać.
Ej, wziąć A M X-a sto dwadzieścia?
Wiesz.
Jedź, Młodek, leć, startuj.
Startuj, oni też wezmą start szybki.
Dobra, jadę tam.
Puszczaj.
Staty ci spadną.
Pierdolę, tutaj nie ma. Jakby ktoś chciał patrzeć, ale to kto na to patrzy, tylko ja na to patrzę. U siebie. Nie.